Kochani w Chrystusie, bracia i siostry. Dzisiaj, w dzień poświęcony pamięci żołnierzy niezłomnych, tych, którzy byli skazani na zapomnienie, skazani nie tylko na okrutną fizyczną śmierć po pasmie, paśmie rozmaitych tortur, udręk, ale co gorsza, na śmierć społeczną, na zupełną niepamięć. Zadajmy sobie pytanie. Podwójnie dlaczego? Dlaczego o nich mieliśmy zapomnieć? Dlaczego obok historii Kościoła katolickiego i wyobrażeń o świętym katolickim Kościele najbardziej chyba zakłamaną pod słońcem pozostaje historia Polski? Dlaczego tak się dzieje? I powtórzę. Dlaczego powinniśmy się temu ze wszystkich sił, na ile jesteśmy zdolni, przeciwstawić? Zatem dlaczego? Dlaczego tak zakłamaną jest właśnie nasza polska historia? Ponieważ szatan jest ojcem kłamstwa, a ma na razie jeszcze wiele do powiedzenia tu na ziemi, do czasu oczywiście. Szatan jest ojcem kłamstwa, a nienawidzi przede wszystkim na świecie jedynego świętego, powszechnego i apostolskiego Kościoła. Nienawidzi Kościoła katolickiego i niszczy jak tylko może. I również podobnie nienawidzi Polski, ponieważ to Kościół katolicki i nasza Rzeczpospolita zawsze w ciągu wieków stały na straży Starego Świata. Ciągle trwają zmagania Starego Świata, czyli ładu, porządku, który z woli Bożej panuje od początku w sposób naturalny tego ładu, który trwa i tych wartości, które przekazywane są w tradycji z pokolenia na pokolenie. W kościele, w rodzinach, w narodzie i szatan to wszystko pragnie zniszczyć. Dlatego też zakłamuje. Historia nasza jest tak zakłamana, jak cokolwiek tylko zakłamanym być może. Pokutują fałszywe stereotypy. Od pierwszej Rzeczypospolitej, która była wspaniałym państwem, podziwianym, jedynym w swoim rodzaju tworem, każą nam się dzisiaj tego wstydzić. Pokutuje stereotyp, który przedstawia w krzywym zwierciadle choćby wolność złotą, która była naprawdę złota w poczuciu odpowiedzialności. Pokutują rozmaite kłamliwe stereotypy, jak chociażby liberum veto. Nie teraz jest miejsce mówić o tym szerzej. Pragnę tylko zwrócić uwagę na to, że całe nasze dzieje są zakłamane. I też naszych wielkich bohaterów, wspaniałych, największych bohaterów w skali globalnej, światowej, takich jak chociażby rotmistrz Witold Pilecki, największy bohater drugiej wojny światowej, jak Danusia Siedzikówna, legendarna łączniczka Inka, jak generał August Emil Fieldorf Nil. Wszyscy troje, ale nie tylko oni, wielu, wielu innych. Nie zdołałbym wszystkich przypomnieć i wymienić. Tych troje wymieniam jako szczególnie reprezentatywnych. Zginęli bestialsko, torturowani, mordowani. Inka, nie ukończywszy nawet lat osiemnastu. I nie dość, że tych naszych wspaniałych bohat- polskich bohaterów prześladowano i mordowano, to jeszcze ich kaci skazali ich na niepamięć. Nazwali naszych bohaterów bandytami, a bandytów bandytom postawili pomniki i nazwali ich imionami nasze polskie ulice. Do dzisiaj pokutują takie haniebne nazwy.
Jak Hanki Sawickiej, czy Janka Krasickiego, czy generała Karola Świerczewskiego. Kim byli? Przecież Hanna Szapiro z domu, znana jako Hanka Sawicka, czy Jan Krasicki, jak się zwał, to byli Polakożercy, którzy nienawidzili Polski, Polaków i wszystkiego, co polskie, i chcieli tę Polskę niszczyć, nie dopuścić do jej istnienia. Gdyby oni przeżyli drugą wojnę światową, to byliby w gronie tych katów, sędziów, prokuratorów komunistycznych, którzy skazywali naszych bohaterów. Byliby w tym samym kolegium sędziowskim, które skazywało Dankę Siedzikównę, rotmistrza Pileckiego, generała Fieldorfa i wielu innych. I im się stawiało pomniki, nazwy ulic tak hańbiące do dziś pokutują. A nasi bohaterowie ciągle nie mogą się doczekać porządnych ulic, placów, pomników, a jak gdzieś pomnik się postawi takiej wspaniałej, kryształowej, bohaterskiej dziewczynie jak Inka, która tylko pomagała jako sanitariuszka, również i rannym wrogom, która przeżyła najkoszmarniejsze tortury, a potem przekazała swojej babci, że zachowała się jak trzeba. To jak taki pomnik stanie, to jeszcze jacyś nienawidzący Polski i Polaków taki pomnik potrafią zbezcześcić. Dlaczego o tym mówię? Kochani, to nie jest sprawa obojętna religijnie. Przeciwnie. Tu chodzi o czwarte przykazanie. Czcij ojca swego i matkę swoją. Ojczyzna Polska jest twoją matką. A jeśli na twoją matkę rzucają po twarzy, jeśli ją poniewierają, odsądzają od czci i wiary, zarzucają jej rzeczy najgorsze, to czy wolno tobie pozostawać wiernym?
Jeżeli tę twoją matkę, Polskę, która kiedyś zasiadała dumnie na wyniosłym tronie, w zdobnych szatach, koronie, klejnotach, pełna majestatu, groźna, potężna, a jednocześnie troskliwa i łaskawa, którą okoliczne, której okoliczne narody hołdy oddawały, którą po rękach całowano i upraszano jej opieki, a dziś leży sponiewierana jak jakaś żebraczka i własne dzieci do niej się nie przyznają. Czy wolno tobie milczeć? Żadną miarą. Naszym świętym obowiązkiem, nieziemską odpowiedzialnością, i to najdosłowniej nieziemską, bez żadnego cudzysłowu, bo sprawą odpowiedzialności wobec Boga, wobec nieba jest zrobić wszystko, żeby tę naszą historię, prawdę o naszych dziejach, o wspaniałych dokonaniach, o najwspanialszych w świecie bohaterach nareszcie odkłamać. Nie pozwolić na to, aby nasze polskie dzieci okłamywane miały poczucie winy wobec tych, którzy nas katowali, prześladowali, skazywali na śmierć naszych bohaterów, a teraz jeszcze każą siebie przepraszać. Do tego dopuścić nam nie wolno. Teraz przeżywamy w pokorze Wielki Post. Wielki Post pełen bólu, kiedy po trwającym dziesiątki lat i jeszcze ciągle odgrzewanym kłamstwie katyńskim każe nam się tolerować kłamstwo smoleńskie. Ile jeszcze łez, upokorzenia, poniżenia tego naszego w ciągu wieków wolnego i dumnego narodu nas czeka. Trwa Wielki Post, ale przecież z oddali słychać już dźwięk dzwonu. To dzwon na rezurekcję. To Zygmunt, nasz wspaniały, dumny, królewski dzwon.
Dzwon bez skazy. Żaden. Nie brzmi tak szlachetnie. Nie jest to dzwon największy. Największym jest Car Kolokol w Moskwie. Ale co z tego, że największy, jak nigdy nie wydobył dźwięku. Większym jest również londyński Big Ben, ale okazało się, że ma skazę, ma rysę. A nasz Zygmunt jest dostatecznie wielki, ale jest też bez skazy. Ma wyjątkowo szlachetny, dostojny dźwięk. Dlaczego? Bo w tym dzwonie na wieki zostały zaklęte dwie cnoty niegdyś dumnego, wielkiego narodu. Męstwo i hojność. Męstwo, bo ten dzwon został przetopiony z dział zdobytych w zwycięskiej wojnie. I hojność, bo szlachta, która się zwiedziała o tym, że taki dzwon powstaje, nie szczędziła srebra i złota najczystszej próby, żeby ten dźwięk uszlachetnić. I ten dzwon jeszcze zabije i odpowie mu echo polskich serc, serc naszej polskiej młodzieży, serc gorących, którym wystarczy iskierka, żeby jeszcze święty ogień miłości Boga i Polski się wzniesił. Czy słyszysz ten dzwon? To dzwon na rezurekcję, który woła: wzbudź się, Polsko, i powstań z martwych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.